Tak jak wspominałem, siedmiu chodziarzy na czele z halowym mistrzem Polski z minionego roku Rafałem Augustynem, z tym charakterystycznym czarno napisanym nazwiskiem na białym tle, na złotym tle. Białe tło natomiast należy do większości pozostałych zawodników, ale po kolei Rafał Sikora to oczywiście też doświadczony, znany chociaż w całym kraju AZS AWF Kraków. Rafał Augustyn oczywiście reprezentuje Stal Mielec. Jakub Jelonek, brązowy medalista z minionego roku z Torunia, Budowlani Częstochowa. To są faworyci do znalezienia się na podium seniorskiej rywalizacji.
Reprezentantów Michał 124, Arkadiusz Scheidel, numer 767 to
Arkadiusz Schiedel miał akurat niebieski numer startowy, ponieważ jest to jeden z dwóch tak naprawdę startujących chodziarzy, którzy odnotowali jakikolwiek wynik na dystansie 5000 metrów w chodzie sportowym.
666 meczowy Rafał Augustyn
Arkadiusz Schiedel reprezentuje Nadwiślanin Chełmno, jego kolega klubowy Miłosz Oczkoś także wystartował, Michał Baranowski, Unia Hrubieszów i Olaf Rynkiewicz z Lechii Gdańsk. Na prowadzeniu na razie widzimy Rafała Augustyna.
5000 metrów mają już lat,
Tam też widzimy, że za plecami już kręci się Jakub Jelonek.
14 roku 9:13,77 Rafała Sikory, 9:16,51 Rafała Augustyna. To siódemka, która rywalizuje o medale na dystansie 5000 metrów.
Jakub Jelonek, a więc tak jak wspominałem wcześniej, brązowy medalista pod dachem z minionego roku. No i Rafał Sikora, zobaczymy, co stać zawodnika z Krakowa za plecami tej czołowej dwójki. Oni tak po kolei. Sikora, akurat biorąc pod uwagę personal bests, Rafał Sikora 19 minut 13 sekund i 77 setnych, ale to są akurat rekordy życiowe z brodą, no bo z 2014 roku Rafał Augustyn także z tego roku, ale jeszcze starszy rekord życiowy 19 minut 44 sekundy 80 setnych z 2012 roku Jakuba Jelonka. Też wspominałem wcześniej o Arkadiuszu Schiedelu. No to już jest taki bezpośredni podopieczny Jana Kęsika, trenera Jana Kęsika, zawodnik, który, pamiętamy, ukończył zawody na stadionie w Poznaniu na 10 tysięcy metrów na czwartym miejscu. Natomiast to jest aktualny Zawodnik, co prawda wtedy jeszcze w kategorii U23, ale zakończył na 8. miejscu Halowe Mistrzostwa Polski w Toruniu w minionym roku. Podobnie jak podczas poprzednich chodziarskiej konkurencji seniorów. Trwa oczywiście konkurs tyczkarek. No i też będziemy zbliżać się powoli do końca sesji porannej, ale tak naprawdę gdzieś przebijającej się już o południową i popołudniową, wczesnopopołudniową sesję. Później już będziemy interesować się też chodziarstwem, ale w kategorii do lat 18 i do lat 20. Też zobaczymy skoczków wzwyż i to w takiej pełnej krasie. Przypomnę, że właśnie chodziarze i chodziarki kolejno także na dystansie 5000 metrów, jeżeli chodzi o chłopców, dziewczęta na 3000 metrów. Też widzimy w tym mniejszym okienku, że rozpędzają się tyczkarki. Tak jak widzieliśmy wcześniej, były duże problemy z pokonaniem akurat wysokości 3 metrów i 30 centymetrów co do Martyny Raczkowskiej, ale widzieliśmy przed momentem, że tym razem wszystko udało się zgodnie z planem. Tutaj nie będzie na dystansie 5000 metrów, a więc przypominam, na 25 okrążeniach chyba aż takiej różnicy między prowadzącym a całą resztą stawki. Nie będzie aż takiego dublowania. Augustyn na prowadzeniu, za jego plecami Jelonek, trzecie miejsce Sikora. Pamiętamy, że akurat Rafał Sikora wcześniej miał troszeczkę problemów na początku, żeby gdzieś załączyć oddech za plecami swoich rywali. Teraz już wszystko się w miarę wyrównało. Widzimy na prostej jednego z arbitrów, podobnie jak na dystansie 3000 metrów.
Pełna i baczna obserwacja tego, co się dzieje i przede wszystkim tego, czy zawodnicy w sposób poprawny pokonują kolejne metry. Byliśmy świadkami pierwszego już dubla, minięty przez grupę Sikora, a właściwie w kolejności, żeby też zachować, Augustyn, Jelonek, Sikora. Miniętym został Olaf Rynkiewicz, najmłodszy z całej stawki, zawodnik klubu lekkoatletycznego Lechia Gdańsk, rocznik 2002.
No i spoglądamy na sytuację w rywalizacji o medale. Trzech najmocniejszych na papierze razem w tej chwili idzie, a więc na prowadzeniu Rafał Augustyn, za nim Jakub Jelonek trzeci, Rafał Sikora 17 okrążeń do końca.
Ale też niektórzy pewnie pamiętają, że Olaf Rynkiewicz, tak jeszcze dwa słowa o nim, zajął czwarte miejsce podczas
43 wysokość w rywalizacji niedobytych w kategorii U18, a więc juniorek młodszych. My spoglądamy także na
ostatnich Mistrzostw Polski pod dachem w Toruniu.
plan pchnięcia kulą o 13:20 rozpoczną rywalizację niedobytki w kategorii U20 o 15:10, a więc po tej takiej popołudniowej krótkiej przerwie będą pchać kulą te zawodniczki, które teraz skaczą w dal.
I tam zresztą ustanowił swój rekord życiowy 26 minut 4 sekundy i 93 setne. Tam natomiast teraz już
Trwa także cały czas konkurs tyczkarek, to walka o medale w kategorii U18.
minięty przez czołową trójkę Miłosz Oczkoś.
Za kilka minut będziemy starali się zaglądać, co dzieje się tam na tych decydujących wysokościach.
No my tutaj akurat możemy z takim pewnym sentymentem i większą ogładą oceniać tych młodszych zawodników, nie tylko z perspektywy czasów, ale też i z powodu tego, że my pamiętamy tych zawodników z tych słynnych naszych sesji porannych na Mistrzostwach Polski w Radomiu czy Mistrzostwach Polski w Poznaniu.
Jeszcze niedawno byliśmy na wysokości 3,20, a oczywiście już pod 4 metry skacze najlepsza w Polsce zawodniczka w tym roku na hali, czyli Lynn Nichols.
Co ciekawe, akurat Miłosz Oczkoś zajął szóste miejsce. Wychodzi na 10 tysięcy metrów na stadionie na Golęcinie. Z przodu natomiast nic się nie zmienia. A jeżeli chodzi o tyczkarki, no to tutaj już chyba cały czas poprzeczka jest na 3 metrach i 30 centymetrach. Nic się w tej kwestii nie zmieniło. Julia Smolarczyk na Państwa ekranach. No tutaj akurat mierzy się z rekordem życiowym z minionego roku 3 metry 30 centymetrów. 3,20 było tylko w tym roku. Wiktoria Maciejewska też już powoli dociera do swojego rekordu życiowego.
No ale z taką na razie większą pewnością możemy mówić o przynajmniej takiej inauguracji tego konkursu ze strony Zofii Jastrząb, aczkolwiek widzimy, że Wiktoria Maciejewska także z taką chyba ulgą wylądowała na materacu. Dobrze założona była ta tyczka i tak naprawdę chyba wszystko zagrało, stąd właśnie ta ulga. No przede wszystkim udało się przeskoczyć poprzeczkę. Trzecia próba tymczasem na wysokości 3 metrów i 30 centymetrów Martyny Posłuszny. Tak przynajmniej zerknąłem na arbitra, który obrócił o 360 stopni tablicę, żeby też poinformować wszystkich o obecnie rozgrywanej wysokości. Natomiast tutaj trochę widzimy, że zmienia się, jeżeli chodzi o może nie tyle miejsca, co jednak odległości pomiędzy poszczególnymi chodziarzami. Widzieliśmy Rafała Sikorę, który oddalił się trochę od Jakuba Jelonka. Jelonek natomiast twardo za plecami Rafała Augustyna. Tu natomiast trzecia próba Martyny Posłuszny. Widzimy nieudana, wobec czego kończy udział w tym konkursie zawodniczka, która i tak dzisiaj wyrównała swój rekord życiowy wynoszący 3,20. Tak sobie też zerkam, jak wygląda obsada w chodzie sportowym na 5000 metrów w tych młodszych kategoriach, którymi będziemy się zajmować. Co ciekawe, no, nie będziemy mieli chociażby problemu tak z optymistycznego punktu widzenia, problemu z weryfikacją zawodników i co do ewentualnych dubli, jeżeli chodzi o kategorię U18, bo tam tylko 4 <laughs> zawodników startuje, natomiast większa grupa wystartuje w U20, tam m.in. Kamil Piecuch, a więc no też jeden z ciekawszych zawodników w tej juniorskiej kategorii wiekowej, który może namieszać chociażby może w rywalizacji z tymi chodziarzami, których oglądamy. Rafał Augustyn
I spoglądamy na rywalizację chodziarzy.
oraz Jakub Jelonek zdaje się już odskoczyli na te już 10,5 okrążenia, prawie praktycznie już mniej niż 10,5 okrążenia do końca.
Na prowadzeniu został już duet zawodników Rafał Augustyn, Jakub Jelonek. Rafał Sikora traci już do tej dwójki kilkanaście metrów. 10 okrążeń zostało do zakończenia rywalizacji tym najlepszym chodziarzem. Rafał Augustyn od samego początku na prowadzeniu, obrońca mistrzowskiego tytułu, Jakub Jelonek z Budowlani Częstochowa na miejscu drugim, trzeci w tej chwili przekracza linię kolejnego okrążenia reprezentant AZS AWF Kraków Rafał Sikora.
2000 metrów pozostało w tej chwili już Rafałowi Augustynowi i Jakubowi Jelonkowi.
Tak wygląda sytuacja w chodzie na 5000 metrów.
Natomiast Weronika Wodzińska szykuje się do swojej pierwszej próby na wysokości 3 metrów i 40 centymetrów.
Spoglądamy na sesji wczesnopopołudniowej, można już powiedzieć.
Dla niektórych zawodniczek, a tak myślę dla znacznej większości, robi się już naprawdę wysoko.
Przed nami cały czas trwa skok wzwyż do wieloboju w kategorii U18 pań. Trwa także finałowy konkurs skok o tyczce pań w kategorii U18.
Jeżeli dobrze dostrzegłem w trakcie startu, a właściwie tych pierwszych
O 13:20 pchnięcie kulą wieloboistek, to kategoria U20.
kilkudziesięciu metrów, Weronika Wodzińska, kilkudziesięciu metrów chodu sportowego, żeby też było jasne, o co mi chodzi.
I później o 15:10 pchnięcie kulą kobiety w tej młodszej kategorii wiekowej, jeżeli chodzi o wielobój, a więc te zawodniczki, które w tej chwili rywalizują na skoczni w Zgórzu.
Weronika Wodzińska 3,30 pokonała w pierwszej próbie, jeżeli dobrze widziałem. To też by akurat odpowiadało na jej możliwości sportowe.
Dziś do godziny 18 rywalizacja sportowa. Ostatnia dekoracja planowana jest na godzinę 18:20.
3,60 to najlepszy wynik z tego roku, 3,72 najlepszy wynik z zeszłego roku i w całym życiu.
Będzie to dekoracja wielobojowa, a więc cały dzień zmagań, 5 konkurencji lekkoatletycznych wchodzących w skład pchnięcie boi z odległości 60 metrów przez płotki, skok wzwyż, pchnięcie kulą, skok w dal i na końcu bieg na 800 metrów.
Brawo dla Weroniki Wodzińskiej, 3,40 pokonane także za pierwszym razem. No to chyba dołączy teraz Maria Śliwka z AZS-u AWF Warszawa. Ona skacze 3 metry i 60 centymetrów. Tak, numer startowy 330, to teraz Państwo zauważą. No i też nawet wydaje mi się, numer startowy też nie byłby potrzebny. AZS AWF Warszawa, te zielono-czarne stroje. Zresztą tutaj, no zwłaszcza przede wszystkim wspólnie z wieloboistami, ale też mogę powiedzieć pewnie dobry znajomy, przyjaciel telewizji KP Sport, a więc trener Marek Rzepka tutaj też gdzieś kręci się i z pewnością wspiera swoje podopieczne i podopiecznych. Ostatnio zresztą, nawet nie ostatnio, już od dłuższego czasu tak solidnie wzmocniony. Pod jego skrzydła m.in. trafiła obecna młodzieżowa mistrzyni Europy w siedmioboju, a więc Adrianna Sułek. A teraz popatrzmy na Marię Śliwkę. To jest jej, zdaje się, bo tak przez start chodu sportowego nie zarejestrowałem, czy skakała na 3,30, ale to i tak nie ma w tej chwili większego znaczenia, bo 3,40 pokonane w pierwszej próbie. Chociaż tutaj przelatywała no, minimalnie nad poprzeczką. Robiła dosłownie wszystko, żeby ominąć poprzeczkę, jakby się paliła.
Pierwotnie podpisana przynajmniej w systemie Domtel z numerem startowym 1009 Jelizawieta Kaliniczenko, przynajmniej u mnie, ale naturalnie numer 100. Za chwilę ta zawodniczka wystartuje. My natomiast patrzymy już na 6 okrążeń do końca. Rafał Augustyn i Jakub Jelonek. Gdzie jest Rafał Sikora? No tak mniej więcej na 70 metrów od właśnie tej dwójki czołowych chodziarzy jak na razie w tej konkurencji. Widzimy, że Kaliniczenko także bez problemów. 3 metry 40 centymetrów. Czasami tak niektórzy tyczkarze przynajmniej mi mówili, że tyczka jak odchodzi od poprzeczki, to oznacza, że no skok został wykonany w sposób jak najbardziej prawidłowy. Widzimy, że nastąpiła zmiana na prowadzeniu, bo Jakub Jelonek w tej chwili prześcignął Rafała Augustyna. Już tutaj chodziarze mocno, ale to mocno przyspieszyli. Przypomnę, że nie mam informacji o karach, wobec czego też trudno mi weryfikować, kto w jakiej sytuacji w tym względzie obecnie się znajduje. No ale robi się ciekawie. Widzimy, że traci siły Rafał Augustyn, natomiast Jakub Jelonek jakby wstąpił w niego nowy Jakub Jelonek. A tymczasem Lily Nichols, proszę bardzo, dołączyła do konkursu na wysokości 3 metrów i 40 centymetrów. Faworytka do sięgnięcia po złoty medal w kategorii do lat 18. No i 3,40 pokonane bez trudu. Tak. Też muszę sobie zapisywać, jak to wygląda właśnie w tym konkursie. Mówię oczywiście o tyczkarkach, ale jednocześnie Jakub Jelonek w tej chwili pędzi już na ostatniej prostej przed ostatnimi trzema okrążeniami. 600 metrów zostanie do końca Jelonkowi. Chyba drugi raz już zdublowany tutaj Miłosz Oczkoś. Rafał Augustyn daje z siebie no już totalnego maksa. Powoli wychodzi z siebie, żeby dogonić Jakuba Jelonka.
Widzieliśmy, zdaje się, że Zofia Jastrząb strąciła poprzeczkę na wysokości 3 metrów i 40 centymetrów.
A my wracamy na bieżnię. To już ostatnia faza rywalizacji, jeżeli chodzi o medale Mistrzostw Polski Seniorów w chodzie sportowym.
Bo to by to akurat wynikało, bo Bieniak i Pacholec, które były poprzednio, no, odpadły już na wcześniejszych wysokościach.
Dystans 5000 metrów. I w tej chwili spoglądam na bieżnię, a na niej Jakub Jelonek, Budowlani Częstochowa. I za nim, za jego plecami, ale już dość spory kawałek, Rafał Augustyn ze Stali Mielec, a więc atak Kuby Jelonka.
Rafał Augustyn.
Dwa okrążenia, 400 metrów do końca przed Jakubem Jelonkiem, Rafałem Augustynem.
Mniej więcej 40 metrów odległości między Jelonkiem a Augustynem. Dwa okrążenia do końca. Tak aż wstanę ze swojego stanowiska komentatorskiego, żeby zobaczyć, gdzie jest Rafał Sikora. Rafał Sikora no, jest tak 100 metrów od całej reszty, więc nie bierzemy go nawet pod uwagę. No może ewentualnie właśnie w kontekście tylko zajęcia trzeciego miejsca w tej konkurencji.
I Rafał Sikora w miejscu trzecim w tej chwili, a więc spoglądamy na tę rywalizację. Wydaje się, że tu już raczej wszystko rozstrzygnięte, ale oczywiście ten sport może pokazywać do końca.
Natomiast widzę, że teraz akurat skacze Zofia Jastrząb i ona pokonuje 3,40, więc tutaj cofam to, co powiedziałem wcześniej.
Rozpoczął się tymczasem konkurs wbicia kulą do wieloboju i ostatnie okrążenie na prowadzenie Jakub Jelonek, Budowlani Częstochowa, trzech doświadczonych zawodników od dawna walki medale.
Faworytki, czyli na razie bezbłędne na tych już decydujących wysokościach. A faworyci, jeżeli chodzi o chód sportowy na 5000 metrów, robią nam show na sam koniec.
Rafał Augustyn na miejscu drugim.
Czy Rafał Augustyn jest w stanie jeszcze zmniejszyć swoją stratę do Jakuba Jelonka? To wydaje się prawie niemożliwe. Jelonek naprawdę jest w gazie. Już ostatni wiraż i za chwilę brązowy medalista ostatnich halowych mistrzostw Polski będzie lądował na ostatniej prostej. I tak będzie. Jakub Jelonek jeszcze zdubluje swoich rywali po raz prawdopodobnie drugi albo trzeci i wyląduje na mecie.
I już kończymy tę rywalizację Mistrzów Polski 2022. Jakub Jelonek, Budowlani Częstochowa, wygrywa tę rywalizację pewnie przed Rafałem Augustynem, reprezentantem Stali Mielec.
Jakub Jelonek, czas 20 minut 25 sekund i zdaje się 71 setnych, bo tutaj trochę ten czas nie został zatrzymany.
Mocna walka dwóch bardzo doświadczonych zawodników.
20:33,51 to czas Rafała Augustyna.
Doskonale znamy te trzy nazwiska z tras rywalizacji chodziarzy.
A więc mimo wszystko czasy poniżej ich możliwości, no bo de facto są to chodziarze, którzy notują czasy poniżej 20 minut, tak jak wspominałem na początku tych konkurencji.
To już mocno doświadczeni zawodnicy, zarówno Jakub Jelonek, jak i Rafał Augustyn, a także zbliżający się w tej chwili na trzecim miejscu Rafał Sikora, AZS AWF Kraków.
Rafał Sikora trzeci.
I mamy już trójkę medalistów Mistrzostw Polski, natomiast wyjątkowo rywalizacja seniorska chodziarzy halowa odbywa się.
A więc, no biorąc pod uwagę akurat personal best, no to powiedziałem <laughs> wcześniej, że troszeczkę akurat